Ja nagrywam ten filmik, bo nie rozumiem, czemu wy hejtujecie Nanami Chan, Chan? Bo co, bo ma niebieskie włosy? A może ja też mam? I co wtedy? Ja mówicie jej, że o, jaka głupia i powinna się weź zabij się i piszecie jej to w komentarzach. Może ona to czy to jest jej przykro. A może przestańcie to robić? Bo co, bo jej zazdrościcie pewnie, że ma tyle subskrypcji, a wy nie macie pewnie nic. I mówicie, że ona coś kopiuje, a może to ta Demerion jej kopiuje obrazki i styl. A może nie pomyśleliście o tym, cymbały? Ja... Odwalcie się od Nanami, to moja największa fanka. Ja jak czytam komentarze, to nie wiem, co robić. A może wiecie, co ona może zrobić? A może ona serio może się zabić i wtedy nie będzie żyła? I co wtedy zrobicie? Lepiej napiszcie w komentarzu przepraszamy ci Nanami Chan. I wtedy może ona wam wybaczy jeszcze. Le, głupki. No. Mnie też kiedyś obrażali, miałam niebieskie włosy. A wiecie, co ja zrobiłam? Ja się najadłam mocno. Poszłam do szkoły i było tak. I zabiłam. I uderzyłam tak w twarz, kopa w cirej i po. I co, może też tak chcecie? Może też was kopnąć trzeba, żebyście coś zrozumieli? Może już przestaniecie, bo to nie jest śmieszne. Ne, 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 ne. A może za was zabiję za to. W ogóle myślicie, co piszecie? Bo mówicie, że o, bo ona zrobiła taki sam filmik jak coś tam na ta o wegetarianach, coś tam i że już taki był. A może to oni o niej skopiowali? Może ona wpadła sama na ten pomysł pierwsza, a potem oni powiedzieli, o, my też tak zrobimy. I co wtedy? A nie pomyśleliście o tym? A może jesteście tępi kretyni? Nie wiem, ale może was zabiję. Powinniście się leczyć w ogóle jakoś psychiatrycznie, a grożycie jej śmiercią. A może ona jest wielką fanką Japonia, wy jej zazdrościcie, że ma niebieskie włosy. A, i jeszcze powiedzieliście, że ona kupuje subskrypcję, a może ona tę subskrypcję zdobyła po prostu, bo w nocy wtedy jest więcej osób i mówi, o, obejrzymy i like. Dobra, już nie chcę się z wami gadać, nara.